Cześć kochani, w moim świątecznym kąciku mam dzisiaj dla Was coś, co ratuje moją e, skórę zimą, a mianowicie mowa tutaj o masełku kolagenowym, które po prostu działa cuda. Zresztą swoją drogą nie tylko w okresie zimowym, bo ja go używam przez cały rok. E, I tak, jak możecie zauważyć, e, doszła taka sobie maleńka choineczka z lampeczkami, bo oczywiście mi tu było za mało świątecznych dekoracji. Wracając do tematu, e, masełko kolagenowe z Duolife. Jeżeli Wasza skóra jest ponura, sucha, szara, bądź po prostu jest zmęczona, to to masełko kolagenowe jest naprawdę dla Was i uratuje Wam życie, uwierzcie mi. To pachnie obłędnie, można to nazwać grudniowym cudem. Pachnie niesamowicie i się wchłania naprawdę szybko. Mi to ratuje sytuację właśnie w zimę, jak mam popękaną skórę, czy jak wychodzę na spacer z moimi dziećmi, to zawsze smaruję je całe, buzie, rączki. Sobie rączki zawsze <laughs> też smaruję i nie są wtedy te dłonie tak popękane. Już tak naprawdę wszystko powiedziałam o tym masełku kolagenowym, bo powiedziałam to na jednym wdechu, nie mogłam się mm, opanować. Chciałam, żebyście wszystko szybko wiedzieli. Ale opowiem Wam, za co ja je jeszcze uwielbiam. E, przede wszystkim za to, że mega nawilża i wygładza. Skóra wygląda po nim mm, jak po dobrym śnie, a do tego pachnie tak delikatnie i otulająco, że idealnie wpisuje się w świąteczną atmosferę. Ja używam go wieczorem, kiedy mam troszkę spokoju, kiedy dzieci już zasnęły i mam trochę czasu więcej dla siebie, to wtedy go używam i z samego rana wtedy jak się obudzę i ta skóra jest taka miękka, to jest niesamowite uczucie. Jeżeli tej zimy chcecie dać swojej skórze trochę ciepła i rozpieszczenia, to naprawdę warto spróbować. A Wy macie już swoje must have na zimę? Do zobaczenia w następnym filmiku.